Felieton Tomasza Olbratowskiego w R M F F M.
Ty czemu nie tańczyłeś dzisiaj? Coś, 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 wszystko jest w porządku?
A, bo ten, będę kichał chyba, bo coś.
To se kichnij, nie kichnij.
A psi tam na razie nie.
Nie felieton z kichnięciem to by było coś, to jest kolek- kolekcjonerski egzemplarz.
A to nie, nie mów hop, bo przeskoczysz.
Dobra, teraz, szanowni państwo, nasz kolega ze Starszaków, pan Tomasz Olbratowski.
Wyobrażamy sobie wszyscy, jak teraz komitety wyborcze szukają po Wikipedii pozytywnej symboliki wylosowanych numerów, tych list wyborczych. No, najłatwiej mają te komitety z numerem jeden, bezpartyjni samorządowcy i numer sześć K O. No, bo tak, jesteśmy numerem jeden, mogą ogłosić samorządowcy. Szóstka, wiadomo, jesteśmy na szóstkę, my prymusi, nie? Ciutkę gorzej ma trójka, Lewica, bo Wikipedia informuje, że trójka symbolizuje Boga, prawda? E, trochę to wszystko naciągane, ale no można próbować, prawda? E, czwórka PiS też trudno, bo jest taka choroba tetrafobia, czyli strach przed liczbą cztery, prawda? Można na to nawet brać zwolnienie z pracy. No ale od bidy można powiedzieć, że, że czwórka jest symboliczna, bo na przykład czwórkami do nieba szli żołnierze Westerplatte, prawda? Nawet do PiS pasuje. Zaprowadzimy w Polsce niebo. Niezłe. Nie, niezłe. Piątka z kolei, jak czytamy w Wikipedii, to jest liczbą człowieka. Człowiek stojąc na rozstawionych nogach z rozłożonymi rękami tworzy zarys gwiazdy pięcioramiennej. Kurde, dawniej ludzie to mieli czas takie duperele wymyślać, nie? Dzisiaj gości po piwie rozkłada nogi i ręce, krzyczy pa, Halina i but w śniegu robi orła. Trudna liczba do sprzedania. <laughs> Ale najgorzej jednak ma trzecia droga, czyli dwójka. Dwójka, bo wi- wiadomo, z czym się dwójka kojarzy. W Wikipedii jest taki przykład, ja cytuję, cytuję Wikipedię. Druhu, muszę iść do lasu zrobić dwójkę. Kurde, komu przyszło do głowy w Wikipedii dawać taki przykład? No cóż, cóż, nie brakuje wrogów harcerstwa. A pod spodem jest inny przykład, dwójka na szynach, nie no co, kupa na torach, no przesrane ma ta partia, znane ma. No i teraz taki, ta, takie podsumowanie ogólne, takie wiesz, mądre. W sumie nieważne jaki numer ma partia i tak po wyborach wytną takie numery, jakie będą chciały. No niezłe, nie? <laughs>